Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do DunHero. No to tak, mroczny nekromanta. I zobaczymy, co tu jest. Jaki on będzie silny. Widzę, że umie przeskakiwać, umie uciekać ode mnie. O, ja cię, on mi te bombardiery respawni. No nie, to nie. Ja cię kręcę, ale nawala. Ale nawala. Jaki Saigon. Już pół życia mi zeszło. Jaki bombardier. Patrzcie, mu w ogóle życie nie schodzi z tego, co widzę. Ja cię kręcę, szkieleta teraz zespałnił. Nie, to trzeba załatwiać te szkielety, te wszystko, co on mi tu respawni. Muszę to załatwiać. Drugi. Trochę mu strzałów podać. O, znów pluje. Znów poszalał. Muszę się oddalić od niego, żeby... Oj. To mi to tak niefortunnie poszło. Nie mogę być przy nimu, bo jak jestem przy nimu, to nie mogę uciec od tych strzałów. Ja cię kręcę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Atakować go, atakować go. Atakować go, coś mi tam zespałnił. Jakiegoś bombardiera, ale ten bombardier też ucieka ode mnie. Nie, już mamy i szkieleta. Muszę tego bombardiera przynajmniej rozwalić. I atakujemy go. Jak zacznie pluć, to... O nie, dwóch szkieletów. Nie, trzech. No to nie, to już będzie ciężko. Trzeba się ich pozbyć. Oj, dobra, biorę miksturkę, bo... Dwa szkielety. Rozwalamy szkielety, szybko rozwalamy szkielety. Oj, podwójny cios, ale ja cię kręcę, życie mi się kończy. Życie mi się kończy szybko. Muszę zjeść wszystko, co mam. Mogę tak nie przeżyć tego. Połowę życia ma ten bombardier. Szybko. Połowę życia ma. Muszę chyba się skupić na atakowaniu bardziej jego niż tutaj tych zombiaków. No, jakby mu tak przycisnął jeszcze ze dwa razy mocno, to on by powinien tutaj paść nam. Ale se porespawnił tego. Ja cię kręcę. No atakuj go, atakuj go. Już się teraz się będzie chował dość mocno. Między nimi. Ja cię kręcę. Wszystkie tutaj zbieram strzały. Niech on tylko przestanie pluć i lecę go załatwić. Bo nie mam się gdzie chować. Ja cię kręcę, ale pluję. Ile je, bomby, wszystko we mnie leci. Z każdej strony. Co to się robi tu? Dobra, on jest na jeden strzał. Praktycznie i nie mogę się do niego dostać. Jest na jeden strzał. Życie mi się kończy. Ja też jestem na jeden strzał. Dobra, lecę go załatwić, bo jest po mnie. Bo jest po mnie. No.
Dobra. <laughs> Udało się. Gdzieś ile życia miałem? Na jeden strzał było ze mną. Żeby mi dali coś fajnego, żeby mi dali coś fajnego. Złoty miecz. Złoty miecz, ale ile on ma ataku? Ten miecz, co to jest? Mój topór ma 244, a ten miecz ma 100 coś. Ataki na sekundę 2,75, a mój ma 2. No to ten jest zasięg 5, zasięg 5. Czyli w sumie mój jest lepszy. Dobra. No to nie, idziemy. Idziemy do następnego przejścia. Zobaczymy, co jest. Pustynia. 4 pustynie mamy teraz. Nie, 4 do końca mamy. A tutaj pustynia, pierwszy poziom się nam ładuje. Dobra, zobaczymy, co to nam wpadnie, co tu będą. Kaktusy. Dobra, czy coś mnie może... Aha, kaktusy jeszcze mnie tłuką. Ja muszę rozwalić, ja wolę rozwalić te kaktusy wszystkie, żeby one mnie nie tłukły. Ej, te kaktusy chodzą. One biją. Ja cię kręcę, jakie nawalanka. Co to się tam robi? Czy tu są jakieś... O właśnie, jakieś stada ludzików? Jest. Biorę was. Chodźcie za mną. Wykończymy te kaktusy. Chodźcie za mną. No chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Chodźcie za mną, ja was chcę naciągnąć na te kaktusy. Byście się razem bili. Bijcie się razem, ja uciekam. Wybijcie się razem, ja uciekam. No, czemu się nie bijecie razem? No co za... Co za... Czemu oni się mnie gonią zamiast się bić razem? Między sobą. Oni się tu za mną ganiają. Jeszcze takich hitów nie dostawałem nigdy, a ten? Ten to już dopiero, nie wiem. Zaraz padnę. No nie, to jest niemożliwe. Jak to tu przejść? Jak przeżyć tu w ogóle z tym? Patrzcie, tu się z każdej strony coś leje. Co to się tu wyczynia? Ja cię kręcę. Ten jeszcze jakieś takie potrójne strzały. Nie wolno być na prosto jego. A ten to jest dopiero przesada. Taki bombardier. Dobra, mam nowy poziom. Żeby mnie nic nie zaatakowało. Pancerz, mana, siła. No pancerz biorę. Ale nie mam już w ogóle nic do leczenia. Ciekawe, kto tu wygrał z nich wszystkich, jak się tu atakowali. Kto tu przeżył w ogóle? Jest ten duży. Ten duży i slime. Ten duży może nie będzie taki zły do wywalenia. Ale ma, jaki on ma zasięg daleki? Jaki on ma zasięg daleki? Oj! No nie. Możemy tego slime'a rozwalić. No nie, jest po mnie. Jest po mnie. Jeden strzał mi zostało. 80 życia. Jeden strzał, faktycznie jeden strzał mi został.
Jeden strzał jest po mnie. Jak on nawala tutaj ostro. Dajcie mi jakieś jedzonko mi dajcie. Dajcie mi jakieś jedzonko. 80 życia. Czemu tu nie ma regeneracji życia jakiegoś? Może mag jakiś ma regenerację albo coś. Ale zdałaby się jakaś regeneracja. No dobra, te piłeczki atakują. To tam nie podchodzimy. Rozwalimy te piłeczki pierwsze. Te piłeczki, one są szybkie, ale to tylko jak na ciebie skoczą. Tak, to ci nic nie robią. Tego trzeba atakować po kancie. Więc wtedy cię nie zaatakuje ten kaktus. Pojedynczo nie są tacy groźni, ale jak ich jest więcej, wszystkie naraz, no to wtedy jest już większy problem. O, tu został jeden z tych właśnie niewykończonych strzelaczy. Dobra, poszedł. Zaraz zobaczymy, czy tu będzie coś w tych skrzyneczkach. Jest, jedna miksturka jest. Skrzynka nie można otworzyć, no. Tego się można było spodziewać. Tutaj są magowie, dobra, są magowie. Więc można by było ściągnąć jakąś zgraję na nich. Ja rozwalam te kaktusy, bo później się nich... Dobra, jest już jeden. Próbujemy go tutaj ściągnąć, żeby on szedł i tutaj na tych magów. Dobry, dobry, dobry. Kontrola. Dobra, wy się atakujcie. Wy się atakujcie, ja wam trochę pomogę. Tylko nie bijcie we mnie. Nie bijcie we mnie, bo ja jestem dość słaby. O, już wybiją we mnie. Atakujcie jego, on jest dość mocny. Atakujcie jego. Nie za mną tutaj, tylko atakujcie ich, atakujcie ich. Dobra, atakujcie ich tam, no atakujcie. Dobrze robicie. Dobrze robicie. Teraz chcą we mnie atakować, nie? No dobra, ja tą miksturkę piję. Oni pójdą za mną, czy się wrócą? Idą za mną. Nie fajnie, że idą za mną. Ale może tu coś mi się uda ściągnąć na nich. Jest skrzynka. Skrzynka użyła. Jeszcze mnie załatwi. Oni się pobiją z tą skrzynką. Dobra, nie, muszę ich sprzątnąć, bo robi mi się tu zbyt No i zabili mnie. Dobra. Tyleśmy przeżyli, ileśmy dostali punktów. 840 punktów. I na to wygląda, że jedziemy od pierwszej rundy, tak? Czy mamy tu do odblokowania jakiegoś bohatera, czy coś? Aha, kasę nam też wyzerowało, widzę. Ja nie wiem, po co ta kasa, jak ja za nią i tak nic nie mogę kupić. Po co w ogóle ta kasa tam jest? Tu mogę sobie wybrać bohatera. No to najlepszy jest ten, nie? No i co, jedziemy od pierwszej rundy.
Żadnego sklepiku, nic tu nie ma, nic tu nie można kupić. Maga. No dobra, idziemy zobaczyć. No, od pierwszej rundy jedziemy. Tośmy dotarli maksymalnie do połowy. I tamto już ta pustynia, no to to już będzie ciężko. To nie wiem właśnie, co mam inwestować, żeby mieć tutaj lepszą postać. W jakie ataki, w co tam inwestować. O, patrzcie, jeszcze ledwo weszłem na mapę i już mnie tu ktoś... O, teraz wiem, że mogę zrobić takie właśnie takie triki. O. I po prostu oni się będą tutaj tłokli między sobą. Niech się tam tłuką. Ja się nie będę nimi przejmował. Czy ja mogę od niej coś kupić? Nie mogę, mogę jej przywalić. Dobra, to jej przywaliłem. Idzie za mną. Idzie za mną, niech idzie sobie za mną. O, tutaj slajmy, niech ona idzie. Oj, dostałem. Dobra, atakujemy te slajmy, próbujemy jakoś to tu powykończać. Zobaczymy, czy ona się tam z nimi bije. Jestem ciekawy, czy się tam z nimi bije, czy nie. No, te slajmy, one za daleko nie idą, one siedzą tutaj w miarę w miejscu. Więc choćbym chciał ich ściągnąć tak fest, to muszę tych ludzików na nich ściągnąć, bo one za bardzo nie idą. One tutaj raczej w miejscu siedzą. No, bije się z nimi. Ale teraz mnie bije zamiast ich. Oj, jeszcze mnie trafiła, no. Co za pazerna. Dobra, poszedł, poszedł. Nie wiem, w co inwestować teraz. Nie wiem, siłę, regeneracja many. To mi nic nie daje. Będziemy logo prze ten i będziemy brać wszystkie jakieś trafienia, jakieś wszystko, co jest na broń będziemy brać. Zobaczymy, czy nam to co da. Dobra, tutaj tych slime'ów jest trochę. Oj, ale żech zebrał. No nie, od takiego prostego slime'a i tak dostawać. Mi się wydaje, że one są po prostu tak łatwe. I ja tu zamiast się skupiać jakoś, żeby ich fajnie pomijać, to po prostu lecę na nich, bo wiem, że one są słabe. I tak za każdym razem dostaję, dostaję, dostaję i później mi tego życia brakuje. Dobra, idziemy dalej. Tu jeszcze powinny być gdzieś tutaj slajmy. Bo tu tych owoców naprawdę można dużo nazbierać. Ale one potem wszystkie u mnie zostają zużyte. O. Widzicie, tutaj dostaję cały czas od takiego prostego slajma i ja cały czas dostaję.
Do portalu i robimy drugi poziom. Tak, drugi poziom, drugi poziom, dobra. Próbujemy kolejny raz drugi poziom. Zobaczymy, czy się nam uda. No, ładuj się, ładuj się. Dobra, ładuje się szybciutko. Cyk i wchodzimy. I jedziemy. Tutaj jakieś te skrzynia namorzyła. I znów nas... I załatwiła mnie skrzynia. Ja cię kręcę, widzieliście jednym strzałem. Po co te punkty, jak ja z tego nic nie mogę zrobić? I znów polegliśmy. Dobra. Jak się wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!